Pracowałam w ośrodku w Szklarskiej Porębie, gdzie były leczone osoby uzależnione od różnych rzeczy. I one były tam, te osoby zmieszane w ośrodku. W tym samym momencie byli alkoholicy, seksoholicy, narkomani, uzależnieni od hazardu, od zakupów, od różnych tam, od komputera, od różnych rzeczy. I to była, wiesz, taka mieszanka. <clears throat> Tam spotkałam taką jedną kobietę. Ona miała takie multiuzależnienie. Młoda dziewczyna miała chyba z 5 albo 6 uzależnień naraz. To jest bardzo ciekawe. To tak jak mówi się o tym, że jest uzależniony umysł i że człowiek potrafi zmienić jeden nałóg w drugi i to bardzo szybko. To jest takie niebezpieczeństwo dla wszystkich nałogowców, że jak rzucają jeden nałóg, to szybko wchodzą w drugi i mogą tego nie zauważyć. I na przykład narkomani, którzy się leczyli w ośrodku, to byli ludzie, którzy tam mieli taki pomysł, że a tam no to oni będą trochę pić alkohol. Jak wyjdą z ośrodka, no to jak są narkomanami, no to oni nie będą używać narkotyków, ale będą pić alkohol. No i po paru latach przyjeżdżali uzależnieni od alkoholu. Teraz w ogóle, wiesz co, zmienia się forma uzależnienia. Rzeczywiście może tak jest, że się tak, wiesz, przemienia na taką formę bardziej związaną z zachowaniem, bo już wiadomo, że alkohol niszczy, że narkotyki niszczą, że nikotyna, że chemia i ludzie się przed tym bronią, uczą się bez tego żyć. Robi się taka moda nawet na niepalenie, na niepicie, na zdrowe żywienie. To jest super, nie? Ale właśnie ludzie się przerzucają na nałogi takie związane z zachowaniem. No i trudniej je odkryć, trudniej je w ogóle zobaczyć, bo tego mamy masę. Mamy teraz masę ludzi uzależnionych. To w ogóle, wiesz, na każdym kroku są ludzie uzależnieni. Od Netflixa, od filmów, od tych seriali, od oglądania czegoś tam, Instagrama gdzieś na komórce, od oglądania, grania w gry, po różnego rodzaju takie zachowania, które też są ukryte, jak seks, zakupy, jedzenie, hazard.
To są... O kurczę, gdzie się nie obejrzysz, to tego jest masę, masę. I ludzie, którzy to mają, to są ludzie, którzy normalnie funkcjonują. To nie jest tak, że oni, no uzależniony, to już jest taki, wiesz, to już taki, nie wiem, niepełnosprawny. Nie, normalnie. Chodzi do pracy, ma dzieci, ma tam, nie wiem, rodzinę, zarabia, funkcjonuje, czasem bardzo wysokie stanowiska. To w ogóle, wiesz, nie ma znaczenia, nie? No i mnóstwo uzależnień związanych z zachowaniem jest ukrytych. Są tajemnicą. Może nie dla rodziny, bo rodzina to wie często, ale dla świata. Osoby takie są nieujawnione. Albo nawet same przed sobą nie wiedzą tego, bo czasem jest tak, że ukrywają, bo wiedzą, że coś jest nie tak, a czasem żyją i myślą, że w ogóle żyją zupełnie normalnie. Co w tym nie tak, że oglądają telewizję od rana do wieczora, że wiadomości te same każdego dnia 15 razy w tym samym programie. Co w tym tak? To normalne, jak tak ludzie robią, tak ktoś robił od lat, no to wiesz, to nie widzi, że to jest jakiś problem. Jaki problem? Dla kogo? Dla kogoś, kto z boku patrzy, nie? A ten, kto tam siedzi w tym, to myśli, że no po prostu funkcjonuje w świecie, musi wiedzieć, co się dzieje na świecie. Takie uzależnienie od informacji. Bo to jest jeszcze coś innego niż tylko uzależnienie od smartfona, telewizora, czegoś tam, tylko od informacji, od tego, co się dzieje na świecie. Wiesz, jest takie poczucie, że człowiek, który ma informację, ma poczucie kontroli. I istnieje coś takiego jak uzależnienie od informacji. Takie, wiesz, nałogowe jakby zjadanie poprzez umysł tych informacji, żeby wiedzieć, że to, że na Ukrainie, że coś, wiesz, tak dużo, dużo ludzi ogląda wiadomości lub czyta, w różny sposób to robią, ale muszą wiedzieć, co się dzieje na świecie. Jak nie wiedzą, wiesz, pojadą na wakacje, to nie przeżyją 2 dni bez wiadomości o tym, co się dzieje na świecie. No i niestety, wiesz co, oni mają skażone umysły. Jak tak ludzie oglądają bardzo intensywnie wiadomości, to oni żyją w innej rzeczywistości niż są, dlatego że mają w umyśle inną rzeczywistość niż jest wokół nich. Zaleca się w ogóle w uzależnieniu, jak ktoś się leczy, żeby odstawił wszystkie nałogi naraz. I ja też to proponuję, bo są tacy, którzy się bardzo boją, wiesz, że rzucają picie, narkotyki, ale palenie sobie zostawiają. To wtedy ten mechanizm uzależnionego umysłu hula dalej. On hula w inny sposób, ale jest niebezpieczeństwo, że ten ktoś jest po prostu cały czas nałogowcem. Każdy nałogowiec ma dążyć do tego, żeby mieć już czysto, żeby nie mieć już nic, żadnego pola właśnie uzależnionego, tylko pole czystej świadomości.
A co się dzieje, jak nałogowiec rzuca wszystkie nałogi i zostaje czysty? Już odpowiadam na to pytanie. No, dzieją się bardzo ciekawe rzeczy, bo przechodzi na taki inny level, na jakiś inny poziom swojej świadomości. Zostaje wolnym człowiekiem, który nie ma nic, o co mógłby się zahaczyć, jego umysł. I to jest zupełnie inny rodzaj świadomości, niż jak jest w nałogu. Jakość kontaktu z tym człowiekiem się zmienia. Jest to piękne jest. Wiesz co, bo nałogowiec, który rzuca wszystkie nałogi, to jest człowiek, który staje się wrażliwy, albo nie, musi ujawnić swoją wrażliwość, którą ma, którą przykrywał nałogami. Bo w ogóle masę, masę ludzi uzależnionych to są ludzie wrażliwi. Tacy, no w ogóle wszyscy ludzie są jakoś wrażliwi. Ale wydaje mi się, że nałogowcy to są ludzie, którzy są wysoko wrażliwi, że duża grupa ludzi takich to są osoby, które mają wysoką wrażliwość na różnym tle, w różny sposób to się objawia, ale wydaje mi się, że oni mają jakiś taki kłopot z tym, żeby sobie radzić ze sobą i z tą właśnie wrażliwością w świecie i oni za pomocą nałogu nie ujawniają tej wrażliwości. Ale jeżeli zaczynają się leczyć i nie mają już żadnych nałogów, to ta wrażliwość wychodzi na wierzch. I oni muszą ją ujawnić jakoś. I to jest piękne, bo obraz człowieka, który, wiesz, przeżywa emocje w taki sposób, których wcześniej nie przeżywał, wiesz, zdrowo, fajnie, wiesz, widoczny człowiek. To jest takie bardzo piękne. I ta, wiesz, uwrażliwienie, to że ten człowiek jest taki na wierzchu wyraźny, powoduje, że pięknie się z nim przebywa, bo jest taki czytelny, jest taki właśnie wrażliwy, taki emocjonalny. Te emocje są w ogóle piękne, wiesz, ale każdy nałogowiec jakoś tam od nich wcześniej stroni, a potem ma się z nimi, wiesz, pobratać. <clears throat> I to jest też piękne w kontakcie, bo wiesz, ta różnica pomiędzy tym człowiekiem, który jest taki w nałogu, a tym już bez nałogu, to jest taka, że ten człowiek jest taki, że można go dotknąć, wiesz, że można go poczuć.
Jeżeli by się wybił tak z tego kółka, to się wybija w rzeczywistość, która jest cholernie trudna. Cholernie trudna, bo tam są prawdziwe emocje, przyznanie się do jakiejś małości swojej własnej, do tego, że sobie nie radzi właśnie, albo że jest ciężko w życiu, albo że widzi rzeczywistość swoją, że schrzanił w ogóle w rodzinie nabruździł, że po prostu trzeba teraz przepraszać, trzeba odkręcać, trzeba, nie wiem, jakieś długi spłacać, no takie rzeczy. To wiesz, bycie w tym kołowrotku powoduje, że tego nie czujesz, nie widzisz, nie masz problemu. Ale jak się wybijasz z tego, to się okazuje, że masz masę problemów. Masę poważnych problemów, które masz wziąć na klatę i je rozwiązać. A poza tym jest tam bardzo ciężko, tam jest wstyd, tam jest poczucie winy, tam jest złość na siebie, na świat, że tak zrobił i tak dalej, nie? I wiesz, tam są bardzo, bardzo trudne uczucia. Więc łatwiej zostać w nałogu, niż pójść tam, gdzie jest trudno. Bo każde zdrowienie jest trudne. Emocjonalnie bardzo trudne. Trzeba się rozsypać wręcz. Emocjonalnie, wiesz, nie wiem, przy terapeucie rozpłakać. To są takie momenty, wiesz, albo pójść do rodziny, kogoś przeprosić, wiesz, to są takie niesamowite rzeczy, że nie mieszczą się w głowie osobie uzależnionej, że miałby nagle zacząć ponosić konsekwencje swoich czynów. No. Początek leczenia uzależnienia polega na przyznaniu się do tego, że ma się problem. Ale żeby się przyznać, to trzeba przyznać się przed kimś. Nie wystarczy, że ktoś pomyśli sobie, o, mam problem i już przestanie z tym robić to, bo to prawdopodobnie nieświadomie przerodzi się w coś innego. Na przykład alkoholik, który rzuca picie, sam przestaje pić, to często staje się nerwusem, bardzo nerwowym człowiekiem, który nie może sobie poradzić z własnymi nerwami i jest ciężki do życia. Często też żony alkoholików mówią, wiesz co, to już lepiej było, jak ty piłeś. Ale to nie przez przypadek tak mówią, bo to nie znaczy, że one lubiły, jak on pił. Tylko on się taki nerwowy, bo wiesz, ma głód, chodzi, nie wie, co ze sobą zrobić, więc męczy świat i męczy siebie, jest poirytowany, ale też chce, żeby ludzie doceniali jego wysiłek. No tyle narobiłem, tyle zrobiłem, nikt tutaj nie jest ze mnie dumny, nikt mnie nie chwali. A jest taki nerwowy, że wszyscy go mają dość. Więc wiesz, taka patowa sytuacja.
Wiesz dlaczego działa grupa AA? Bo są ludzie, którzy mają ten sam problem, ale ludzie się też otwierają. Mówią innemu człowiekowi, że mają problem i nie są sami. A to jest ten moment w terapii, gdzie ktoś staje w obliczu pokory, takiego zjawiska, gdzie mówi: nie radzę sobie, jestem człowiekiem, potrzebuję pomocy. To jest bardzo trudny moment, ale przepiękny. A na grupie AA wszyscy są w tej samej pozycji. I dlatego jest wsparcie, bo jest duża grupa osób, którzy wspierają siebie nawzajem i są jawni, czyści, otwarci z tym, że tego potrzebują. Są tacy pokorni. Przychodzą na grupę i opowiadają o swoich problemach. To jest przepiękne. To jest moc właśnie. A nałogowiec to jest ktoś, kto nie opowiada o swoich problemach. Dlatego jest nałogowcem. Jego, no wiesz, taki w sumie główna struktura nałogu. Ukrycie problemów, ukrycie emocji, ukrycie siebie. Schowanie się w coś. A jak ktoś zdrowieje ze wszystkiego, to otwiera się. Otwiera wszystkie problemy. Staje się jawny z tym. Czyli wiesz, prosi o pomoc i mówi, że sobie nie radzi. A jak mówi, że sobie nie radzi, no to znaczy, że sobie już zaczyna radzić. To jest piękny moment. No. No i jeszcze w grupie AA jest odniesienie bardzo wyraźne do siły wyższej, co też ma ogromną moc, dlatego że ci alkoholicy, którzy tam się spotykają, oni nie tylko sięgają po wsparcie swoje własne nawzajem, tylko jeszcze liczą na to, że jest jakaś większa siła, która im to wsparcie daje. Są podłączeni, wiesz, to tak jakby taka grupka, wiesz, podłączona do dobrej energii. I oni wtedy mają moc. Jeszcze nie dość, że są grupą, to jeszcze coś wyżej jest nad nimi. I to po prostu robi też robotę. Że to nie, oni nie są, to nie jest takie ego człowieka, który mówi, o, ja jestem taki świetny. Nie, jest ktoś świetniejszy, kto mi tu pomaga. Wiesz, i to wtedy to podłączenie jest bardzo piękne i to też robi moc.
Now that I am yours, now I know that I am yours. You were taking me to places I have never seen before. Now I'm never looking back, 'cause I know that I am sure you will always be enough, so I'm never going under. You were everything that I know, everywhere I go. I trust in what you did for me. I know your work is final. Your love will hold me up. Being close to you is vital. Over and above, you will always be enough. 'Cause you are my miracle. You open my eyes. Every day brings new light when I'm by your side. When I'm by your side.
Wszyscy psychologowie powinni być dobrze wykształceni w kierunku uzależnienia, żeby nie pominąć czegoś takiego, bo też bywają takie przypadki i to sporo jest tego, że jest psycholog, który przymyka oko tam, że tam ktoś, wiesz, tam seks jakiś tam, tam pornografia, tam, no dobra, ludzkie rzeczy i tam, wiesz, i jakieś takie bardzo poważne sprawy pomija, nie dopyta, nie doprecyzuje, a pracuje z człowiekiem. No to po prostu mija się z celem, bo nie popracuje, potem nie ma efektów jakoś w terapii. A człowiek jest nieszczęśliwy dalej, ciągle jakoś w coś zaplątany, nerwowy, no różne rzeczy. A psycholog pracuje z nim, żeby, wiesz, miał lepsze relacje z żoną, żeby coś. Ale on nie odstawia nałogów. To jest czynny nałogowiec. Czynny nałogowiec nigdy nie będzie zdrowy. Nie ma opcji. Więc każdy, wiesz, psycholog powinien się dobrze wykształcić w dziedzinie uzależnienia. Ja proponuję, żeby poszli na kurs dotyczący uzależnienia. Wszyscy psychologowie powinni to mieć zrobione. Żeby tego nie pominąć i żeby nie bagatelizować, tylko się tym zająć. Nawet jak się jest psychologiem, a nie terapeutą uzależnień. To po prostu, żeby, wiesz, pomóc człowiekowi wyjść z nałogów, a dopiero potem zdrowieć, wiesz, z różnych rzeczy, przeszłość ruszać, wiesz, tam jakieś traumy z dzieciństwa, różne rzeczy. To musi być dobra kolejność. To jest, wiesz, niezły punkt zwrotny u mnie w terapii, jak przychodzi pacjent i opowiada tam o tym, o tym, że tam ma problem z tym, z tym, z tym. I ja w pewnym momencie po kilku spotkaniach zatrzymuję się, teraz usiądźmy i będziemy dzisiaj rozmawiać o tym, jakie masz niezdrowe zachowania. A niezdrowe zachowania to nie tylko nałogi, to będą różne niezdrowe nawyki.
A niezdrowe nawyki są bliziutko uzależnienia. Czasem, wiesz, jest taka cieniutka linia i nie wiemy, gdzie się już kończy nawyk, a zaczyna uzależnienie. Ale niezdrowy nawyk pokazuje, jak ten człowiek funkcjonuje teraz w świecie. I wiesz, ktoś chce poprawy, a jednocześnie ucieka od emocji w jakieś nałogi, no to po prostu trzeba się tym zająć. No i taki, wiesz, jakiś moment w terapii jest, kiedy pytam człowieka o uzależnienia i o różne rodzaje złych nawyków. To jest taka rewolucja dla umysłu. Jeżeli ktoś ma kilka uzależnień, musiałby w pewnym momencie zdecydować, że nie chce mieć nic, że nie chce mieć żadnego nałogu, że chce się wyleczyć ze wszystkiego. I wtedy jest to rewolucyjne i tak jak mówisz, 180 stopni, zupełnie nowa jakość. Jak nie zostawisz sobie nic, bo jak zostawisz coś, to jesteś dalej w nałogu, tylko troszeczkę innym. Cały czas masz tą strukturę takiego chorego umysłu, który gdzieś coś wokół czegoś krąży. A jeżeli zostawiasz całość, to wtedy zmienia się postrzeganie tak bardzo diametralnie. No, ale właśnie cały czas dążę do tego i tutaj powtarzam, bo to jest bardzo ważne, że samemu się nie da. Że trzeba do tego specjalisty. Trzeba do tego pomocy drugiej osoby. Trzeba to o tym opowiedzieć komuś. Nie zostać z tym samemu. Przez to, że nałogowiec ma tajemnicę i jest sam zakłamany, to jest osobą samotną bardzo. A jeżeli zaczyna się leczyć jeszcze w grupie, to <clears throat> robi robotę, w której zaczyna spotykać siebie i innych ludzi. Naprawdę. Wiesz, w miłości. Ja w ogóle niesamowite są takie doświadczenia grupowe. Dla mnie jako terapeuty to jest po prostu takie cudo. Ja doświadczałam tyle razy takich wzruszeń, wiesz, w takim momencie, kiedy grupa jest, grupa ludzi. Przychodzą obcy sobie ludzie, tak jak wiesz, w Szklarskiej Porębie na grupie pracowałam tam, wiesz, przyjeżdżają z całej Polski, ze świata, siadają na grupie ludzie i zaczynają się otwierać. I oni są dla siebie na początku obcy, a potem okazuje się, że mówią takie rzeczy, jakich nigdy nikomu nie mówili, więc się robi taka rodzinna atmosfera, rodzinna w sensie zupełnie innej niż rodzina polska, tylko taka prawdziwa otwartość.
I wiesz, nie to, że tam dwie osoby rozmawiają ze sobą. Opowiada jedna osoba, a 15 osób płacze. Przeżywa, jest obecnych razem. Wiesz, grupowy klimat prawdziwej otwartości. To jest tak, aż mi się, wiesz, płakać chce, jak sobie przypominam. To jest przepiękne. Takie spotkanie nie tak, że wiesz, że parę osób się tam, wiesz, spiknęło i gada, tylko grupa. To jest taka moc, to jest, wiesz, tak piękne, że się wydaje, że niemożliwe, ponieważ też mamy takie przerysowanie, wiesz, na filmach, które oglądamy. Oglądamy pracę terapeutyczną, grupę prześmiewczo. Pokazuje się to nam jako zabawne, że ludzie na grupie, haha. Tak mało jest filmów, gdzie to pokazują naprawdę tak, jak jest. Kilka widziałam w życiu. Reszta to jest śmiech z tego, że jest terapia. A tam są tak piękne rzeczy, że tylko ci, którzy byli na terapii grupowej, tego doświadczyli. I nie wiedzą tego, nie? Tak naprawdę. Świat nie pokazuje tego w dobry sposób. A tam jest piękno spotkania się większej grupy osób, prawdziwego spotkania, gdzie są wzruszenia, gdzie jest prawdziwe bycie razem w trudnych sytuacjach takich emocjonalnych, w kłopotach, gdzie człowiek człowiekowi może dać wsparcie, gdzie po grupie ludzie podchodzą do siebie i się przytulają, mówią miłe słowa do siebie, nie? To jest po prostu cudo. <laughs> Ale ja naprawdę, wiesz, ile razy się wzruszałam? Nawet nie tym, że wiesz, że człowiek na grupie mówi o tym, jakie tam przeżycia, tylko tym, jak reaguje grupa, jak to jest przepiękne, wiesz, to spotkanie, to takie wiesz, tych osób, takie pełne miłości, no cudo po prostu.